Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 6, wersety od 6 do 11. W szabat Jezus wszedł do synagogi i nauczał, a był tam człowiek, który miał uschłą prawą rękę. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili Jezusa, czy w szabat uzdrawia, żeby znaleźć powód do oskarżenia go. On wszakże znał ich myśli i rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: podnieś się i stań na środku. Podniósł się i stanął. Wtedy Jezus rzekł do nich: pytam was, czy wolno w szabat czynić coś dobrego, czy coś złego? Życie ocalić, czy zniszczyć? I spojrzawszy dokoła po wszystkich, rzekł do niego: wyciągnij rękę. Uczynił to i jego ręka stała się znów zdrowa. Oni zaś wpadli w szał i naradzali się między sobą, jak mają postąpić wobec Jezusa. Dzisiaj Jezus pyta faryzeuszów, pyta też każdego z nas. Dla faryzeuszy szabat jako dzień święty, dzień, w którym nie powinno się pracować, był dniem świętym. Ale czy to święto mógł przeżywać człowiek z uschłą prawą ręką? Czy uzdrawianie jest pracą? Czy ważniejsze od szabatu jest miłość? Człowiek, który ma uschłą prawą rękę, a więc nie jest w stanie nią poruszyć, cokolwiek schwycić, przywitać się, przytulić, niewładna ręka. Co jest ważniejsze, człowiek czy szabat? Dlatego Jezus zadaje pytanie, czy w szabat wolno czynić coś dobrego, czy coś złego? Życie ocalić czy zniszczyć? Co jest dobre, a co jest złe? Co jest ocaleniem życia, a co jest niszczeniem życia? Jezus zna odpowiedź na to pytanie. Ale dla faryzeuszy jednak nie liczyła się miłość, nie liczyło się dobro tego człowieka, ale ich znaczenie religijne. Oni sami budowali swoje religijne znaczenie, a właściwie raczej swoją pychę, próbując przestrzegać w sposób, można powiedzieć, nadzwyczajny wszystkich przepisów prawa mojżeszowego.
Ale to przestrzeganie prawa nie było po to, żeby uwielbić Boga, żeby jeszcze bardziej kochać. Nie. Ale żeby zaspokoić własną pychę. I dlatego Jezus jest jedynym, który wie, co jest dobre, a co złe. Kiedy im zadaje to pytanie, czy wolno w szabat czynić coś dobrego czy złego, oni nie potrafią odpowiedzieć. Dopiero kiedy Jezus powiedział temu człowiekowi, wyciągnij rękę, jego ręka stała się znów zdrowa, oni wpadli w szał. Wtedy pojawia się reakcja. Nie potrafili uznać własnej pomyłki, nie potrafili przyznać się przed Jezusem, przed światem, że ich wiara nie opiera się na woli Bożej. Pan Bóg w tym momencie chciał pomóc temu człowiekowi. Oni w tym momencie chcieli pokazać tylko swoją wielkość. I czy to nie dotyczy mojego życia? Czy nie ma takich sytuacji właśnie, w których ja buduję swoją własną wielkość, swoją pozycję, znaczenie, a Pan Bóg mówi, sprawdzam, zobacz, co jest tak naprawdę ważne. Czy wtedy, kiedy Pan Bóg mi pokaże prawdę, co jest naprawdę dobre, czy nie reaguję tak jak faryzeusze, że wpadam w szał, bo to stało się nie tak, jak ja tego chcę, a stało się tak, jak Bóg tego chce. Jeżeli więc są takie sytuacje w życiu, w których wychodzi na jaw, jakie są najprawdziwsze moje pragnienia, czy mam najczystsze intencje, to tylko należy dziękować za to Panu Bogu, bo On, prowokując takie sytuacje, chce pokazać moje zło, abym się nauczył prawdziwej miłości.